Siemka, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku w Minecrafcie i przepraszam, że tak nie nagrywam, no ale no po prostu nie mam czasu. Oczywiście będziemy dzisiaj sobie robić te takie inne, nie, fajerwerki, nie wiem, ale może sprawdzę, czy coś jeszcze mogę tutaj zrobić. Nie, nie mam itemów, kurde. Ja te wszystkie itemy odłożyłem? A nie, one są tutaj, dobra. Przepalmy sobie właściwie złoto. Jest piecyk. Piecyk jest tam. Warto sobie przepalić. A nie, nie ma tu piecyka. Lol, gdzie mój piecyk? Piecyk mi zarąbali, co za chamy. A nie, tu jest piecyk. To jest twoje miejsce. Dobra, węgiel tu i to. Przepala się. Dobra, no to niech tam się to przepala, a ja idę tędy tutaj zobaczyć, gdzie mógłbym zbudować taką wysoką wieżę. Ogólnie. Mi się wydaje, że tą wieżę bym mógł zbudować tutaj. Pomimo, że to jest marne miejsce, albo... O nie, spadłem tu, albo nie wiem, ale chyba mi się wydaje, że tutaj ją wybuduję, bo nie mogę gdzieś indziej, tutaj nie ma gdzieś indziej innego miejsca. Oczywiście w domu. Te oczywiście kafelki, nie wiem, gdzie mógłbym je dać. Gdzie one są? Tutaj chyba. Nie, to jest ognisko. Dobra. Powinno się zaraz mi to złoto przepalić. Ja sobie wezmę chleb. Czemu się to nie pali? Czemu to się nie chce przepalać? Ruda złota, dlaczego się nie chcesz przepalić? Co ja ci takiego zrobiłem? Ruda złota, ruda złota, halo. Co za skam. Ej, dlaczego mi się złoto nie chce przepalić? Jakie głupie pytanie mam, ale dlaczego nie chce mi się złoto przepalić? Halo. Halo. Złoto. Czy mogę... No ale dlaczego? Co to jest? Co ja źle zrobiłem? Co może nie w tym piecyku? Ale dlaczego nie chce mi się przepalić złota? Coś mi się popsuło i nie mogę w ogóle przepalić złota? Może jakoś inaczej go trzeba zrobić? Ten kilo i to. Aha, bo potrzebuję neterytki z tym neterytem. Zaraz sobie zrobię portal, zaraz sobie z nerwów zrobię portal i pójdę do neterów. A wiecie co, już to robię. Mam 10. Lecę do tamtego odłamku neteru po to, żeby wziąć jeszcze dwa. Cyk, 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 cyk. Jestem taki smutny tym, że nie mogę przepalić ze złota, pomimo że już mam 8 golden jabłek. Ale przydałoby mi się jeszcze trochę golden jabłek. Bo... O, tutaj jest taki... A nie, to jest żwir. Myślałem, że to jest stone. O, bym tu wpadł. On to odłamek netheru chyba jest tam, nie? <clears throat> Tym, w którym byłem w bodajże czwartym?
Odcinku? Gdzie on jest? Po prostu trzeba... A nie, jest tam, dobra, jest tam. Widzę go. Idziemy tam do niego. Bo potrzebuję jeszcze chociaż czterech o tych... Nie, potrzebuję jeszcze dwóch. Na 12, dobra. A nie, brakuje mi jeszcze jednego, nie zauważyłem. Mogłem sobie tu koniem przyjechać, szczerze mówiąc, a nie iść. Kurde. Jeszcze ten mój crafting, to jest takie mega duże tło. Dobra, <clears throat> czemu ja mówię na to tło? Boże, co ja gadam? O nie, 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 bo mój brat mówi na to tło i ja mówię na to odłamek netheru, ale też mówię czasami tło. Mi się myli trochę. Dobra, wykopujemy, wykopujemy, dawaj, dawaj. Nie wiem, ale ja nie chciałbym tego kółka, szczerze. Ja bym nie chciał tego kółka, bo wolę ten taki plusik, jak jest na kompie. Ale nie mogę sobie go w ogóle ustawić tutaj. Ja nie wiem, jak w ogóle się go ustawia na telefonie. Możecie mi powiedzieć w komentarzu, jak można go na telefonie ustawić, bo szczerze nie wiem. I bardzo bym chciał mieć tego plusika, bo na plusiku się szczerze bardzo dobrze gra, bo kiedyś miałem, ale zapomniałem, więc no nie wiem, jak to się robi, wracam. Już jestem i tutaj mam kulę, dobra, idę sobie, mam netherracka, dostałem już. Na co mi netherrack? Robię portal, ale nie wiem gdzie, wiecie co ja sobie ten portal, o, nasza choinka, a mieliśmy, kurde, co ja robię w ogóle? Fuck, co ja zrobiłem? Tego nie wiem, co mam. Potrzebuję jednej rzeczy. O, mam wełnę, dobra, wełna się bardzo przyda, barwniki, barwniki. Kurde mać, w cholerę z tym. Potrzebujemy jeszcze trochę ten, żeby ozdobić choinkę, na przykład glowstone, a mam golda tutaj, ale na co mi gold? Wiecie co, ja sobie zrobię ten cholerny portal, szczerze mówiąc. Dawaj to. Dawaj mi zapalniczkę, idziemy. Tylko obym ja go zrobił dobrze. Nie wiem, tutaj? Tutaj chyba go zrobię, nie? Czy nie? Może tutaj go zrobię. Chyba tutaj będzie najlepsze miejsce na zrobienie portalu, szczerze. Albo nie, tutaj będzie wieża, to raczej będzie taka duża ścieżka, więc tu. Że z tych skrzyń trzeba opróżnić itemy, ale to kij z tym. Na razie tego nie zrobię. Albo postawię portal z tej... Nie, bo tu choinka. Cholera jasna. Dobra, kij z tym. Nie wiem, gdzie mam go postawić. Mam pomysł. Dobra.
Hehehe. I tam sobie postawię portal. Idę spać. No łóżko jest zbyt daleko, co? Dwie kratki stoję i jest zbyt daleko. Dwie kratki? Czemu ta siekiera jest taka dziwna? O. Krzesiwo. Ja myślę, że to jest zapalniczka. Dobra, kij z tym. A tu go zrobię, bo co mi tam... Nie, czekaj. Raz. Dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak, tak, tak. Tak, chyba, nie? Mamy portal. Tak się go robiło. No to właśnie, bo ja myślałem, że zrobię za małego. Za mały ten portal. Mi się wydawało, że go zrobiłem, że zrobię za mały, ale jest. Dobra, trzeba teraz iść tam. Ta, jaki... Czekaj, nie wiem, czy się zbroi, tylko po prostu iść kopać. Co mi się tu przyda? Kusza nie. Nic. Żarcie mam. Co? Nic mi się serio nie przyda. Lol, ja nie mam... Wezmę sobie to chyba. Mam dwie książki. Mam ostrość 3 i wydajność 3. Co? Kur. Hehehe. Ja będę kopał ogólnie tym kilochem. Coś mi się jeszcze przyda? Nie. Oczywiście, że mi się nic już nie przyda, więc idę. Jakiś mieczyk. No nie, ja się diaksowym raczej nie będę bronił, nie? No to w tym. Nie no. Cholera. No nie, no co ja robię w ogóle? Nie wiem co jest. Kij idę tak, bo co ja jestem? Kij, będę się jakoś inaczej. Ale nie. Proszę nie, stój. Nie, nie mogę. Wezmę sobie ten diamentowy. Bo nie chcę marnować tego, na którym mam takie mega dobre enchanty. Ja sobie do neteru, do neteru, do neteru, do neteru, do neteru. Dawaj, wbijaj szybciej. Gdzie ja jestem? Jestem tu. Z tego będę miał złoto, hehehe. Dobra. Co ja potrzebuję? Glowstone'a. O fuck. Dobra, teraz... O, tutaj jest to tak blisko, ja sobie to będę kopał. Hihi, bo będę miał z tego dużo złota. Bo to są te. Dzięki temu będę mógł mieć w cholerę tego golda. Ale szybko kopię tego netherracka.
Dobra, trzeba jakoś tą kwarc też sobie wykopię. Bo kwarc w sumie też nam się bardzo przyda do jakichś innych takich rzeczy. W sumie nie wiem, do czego przyda mi się kwarc. Może do czegoś fajnego się przyda. Trzeba to kopać i kopać i kopać, bo wykopało się tego dużo, ale trzeba jeszcze trochę tam wyjść w sumie. Ale ja nie mam zbroi, jak skoczę, to zginę. <clears throat> No fuck. Kilof mi się zaraz skończy. Najwyżej sobie go potem naprawię. Ej, ale czekaj, to jest tylko jeden blok? Nie, to jest kilka bloków. Ej, ja nie mam wody. Aha, zapomniałem, że tego. Mogłem sobie wziąć jakiegoś tego, ale nie wiem, czy tam skoczyć. Trochę się obawiam skoku tam, ale boję się. Wiecie, co mam pomysł. Wyskoczyłem na kreatywnym, bo mi się nie chciało potem kombinować. A nie, tam jest gaz, wiecie co? No i drugi gaz! Pamiętacie, co nam się stało? Nie. Gapi się na mnie. Dzień dobry. Pyk ci. Nie zginął. A w ogóle co to jest? Wykopię sobie to. Już chyba mnie szanują. Kurde mać, no dawaj, no dawaj. Tym razem ci pokonam. Nie, jak to nie? Nie ma. Pokonam cię. Gin, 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 gin. Uff, no. Cyk. Nie, ja cię nie miałem uderzyć. Nie! Nie! Uciekać czas. Nie, tym razem nie zginę. Nie ma takiej nawet opcji. Będę jeść ten chleb. Jedz, jedz go, jedz go, jedz go. Okej, pora uciekać. Słuchaj, ziom, nie chcesz ze mną zadrzeć. Tyk. Boże. Gin. O nie, teraz ich będzie więcej. Wiedziałem. To nie było zbyt takie oczywiste. Proszę pomóżcie mi przed tym głupim zasranym slime'em. A nie, on mnie już nie goni, ale portal jest tam. Dobra, dzień dobry. Ja bym chciał tylko to wykopać. Cyk, cyk. Fajnie. Ja już przynajmniej tak. Spoko. O, więcej tego. Wykopię sobie to, bo będę miał... O nie, tylko nie to. To był troll. Spadłem dziś nisko. <gasps> Jest to, na co tak długo czekałem. Glowstone. Albo w sumie mieczem mówią, żeby to kopać. Bo mieczem niby więcej wypada. Ponoć tak gadają. Mam glowstone na jakiś sztos. No i gitara. Mogę zginąć.
Pyk. Więc widzimy, o nie, jeszcze nie. Tyle mogę tego, co to jest? Aha, to się tak robi. I tu jest woda. Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa!